Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali o uzależnieniu od alkoholu.
Mhm.
Mam wrażenie, że wiele osób myśli, że uzależnienie od alkoholu to jest wtedy, kiedy pijemy regularnie, zazwyczaj zaczynamy rano i kończymy wieczorem. Czy to prawda, czy to mit?
Jest to mit, od razu powiedzmy. I ten taki obraz, do którego też pewnie jakoś odnosisz, to taki upadek alkoholowy, to takie mm, obezwładnienie nim, y, gdzie człowiek już nie jest w stanie w ogóle funkcjonować, to to też wcale nie musi dotyczyć każdego. Y, I mówimy tutaj o osobach, które funkcjonują teoretycznie y, dobrze, teoretycznie spełniają się w różnych rolach zawodowych, no gorzej może rodzinnych, i ten alkohol spożywają nawet w jakichś cyklach, typu na przykład raz, no powiedzmy przez cały tydzień pracują, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, no i zwyczajowo w piątek się relaksują, bo, no bo tak trzeba, bo tak, tak mi jest, z tym mi jest dobrze.
Raz w tygodniu? No ale to... No ale